To jest, to jest bardzo miłe, choć pewien, pewne brzmie, brzemię odpowiedzialności też czuję. Zdaję sobie sprawę, że, że jakieś ustalenie może pójść w lód, a ono może być czasem nieprecyzyjne. Z drugiej strony, wie pani, doświadczam nieustannie na sobie działania takiego mechanizmu, że, że właściwie ludzie słyszą to, co chcą słyszeć. Na tym spotkaniu właśnie, gdzieśmy się we trójkę z profesorami Bralczykiem i Markowskim spotkali ze studentami Uniwersytetu Warszawskiego, tośmy o tym, o tym też mówili, że ludzie przypisują nam pewne poglądy, których nigdy nie mogliśmy wypowiedzieć. Wkraczamy tutaj w sferę pewnej metodologii działań. No ja się tym różnię od słownika poprawnej polszczyzny, że ja nie mogę powiedzieć tylko i wyłącznie forma szedłem, poszedłem jest poprawna, a szłem, poszłem jest błędna. Tylko ja muszę powiedzieć, dlaczego tak wielu mężczyzn mówi poszłem, wyszłem, szłem, zamiast poszedłem, wyszedłem, doszedłem. Wskazuję po prostu na analogię, opatrzną analogię do form żeńskich. I wskazując mechanizm błędu, tłumacząc, skąd się ten błąd bierze, narażam się na niebezpieczeństwo, że ludzie odbierają to jako przepustkę dla tego błędu. Ja już wiem, czy to jest w Warszawie, czy to jest w Krakowie, czy we Wrocławiu. Jak już ktoś przechodzi na drugą stronę ulicy i zaczyna rozmowę ze mną od frazy, czy to prawda, że pan powiedział, to ja już wiem, że on się za chwilę mnie zapyta, że wolno już mówić poszłem, wyszłem. Ja oczywiście nie mogłem tak powiedzieć. Ja zawsze przypominam o obowiązującej normie, a powtórzę, tym się różni od słownika, że wskazuje źródło błędu. To straszliwe zwulgarnienie polszczyzny codziennej powoduje, że ludzie wmawiają mi, mało tego ludzie, to potrafią ludzie dziennikarze napisać w swojej wojewódzkiej gazecie, no że na przykład profesor Miodek powiedział, że słowo, przepraszam panią bardzo, zajebisty już tak zneutralniało stylistycznie, że można z nim iść na salony. Gdzie ja mogłem coś takiego powiedzieć? Owszem, mnie to słowo wyjątkowo drażni, wyjątkowo irytuje, ono jest dla mnie fonetycznie fatalne.
Tak jak upierdliwy.
O, tak jest, gdzieś tam pani chyba też wyczytała. Nie znoszę tych dwóch słów, nie znoszę metafory, obyśmy się nie obudzili z ręką w nocniku, nie znoszę fizjologii, wie pani. Choć nie jestem jakimś, wie pani, zwariowanym bigotem, prawda? Ale akurat tego słowa nie lubię, ono jest dla mnie fonetycznie brzydkie, choćby znaczyło tyle, co aksamitny, to ja bym tego słowa nie lubił, wie pani.
A potrafią napisać ludzie, że, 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 że Miodek temu słowu dał przepustkę na salony. No to potem maturzyści meldują mi o tym też nauczyciele z całej Polski, kiedy wyciągną tylko przy maturze pytanie życie wyrazów, no to mówią, no na przykład przymiotnik zajebisty, kiedyś wulgarny, dzisiaj neutralny, o czym profesor Miodek w Ojczyźnie Polszczyźnie poinformował. Więc pani czuję to ciśnienie odpowiedzialności, ale no z drugiej strony, Boże kochany, jakoś sobie z tym, tem, jakoś daję, radzę sobie z tym. Język polityki stał się bardzo agresywny w tej chwili. Kiedy ja obserwuję, na, będzie, nie będziemy cytować nazwisk, prawda, ale kiedy ja na wizji telewizyjnej, prawda, no czy może na ekranie telewizora, no obserwuję taki dialog, że, że jedna osoba mówi, że ma ochotę uderzyć w twarz tę drugą osobę, no ta druga mu to jakoś tam replikuje. No jest to bardzo przykre. Ktoś mi tam mówi, że, że bywa gorzej w parlamentach innych krajów. No nie wiem, nie, nie konfrontowałem tego. Natomiast wiem jedno. Naród polski nie może żyć w atmosferze nieufności. Jeśli będziemy tę nieufność wzajemną, społeczną podsycać, wylądujemy w szpitalu psychiatrycznym jako społeczeństwo, prawda? Nic się nie dzieje niepokojącego, z wyjątkiem jakichś faktów stylistycznych właśnie, jakaś taka nieufność, postępująca agresja, postępująca wulgaryzacja tego języka. Przecież nie mogę tego chwalić. Natomiast od strony gramatycznej, oczywiście, że to wszystko wpisuje się teraz w kontekst Zjednoczonej Unii Europejskiej, do której weszliśmy. Na ogół przeciwnicy wejścia Polski do Unii Europejskiej też wieszczyli koniec języka polskiego. No to chcę i ich, i wszystkich innych Polaków zapewnić, że jeśli się tylko nie wydarzy jakiś straszliwy kataklizm dziejowy, to za pięćdziesiąt, za pięćset i za tysiąc lat tutaj będzie język polski, prawda? Przetrwał wszelkie burze, tak zwane zapożyczenia w polszczyźnie, to są w gruncie wszystko indoeuropeizmy, w gruncie to są wszystko słowa nasze, tylko jeszcze w dodatku do polskiego systemu gramatycznego dostosowane, zaadaptowane, przystosowane. Tu się nic złego nie dzieje. Jeśli tylko jestem tego świadom, a jestem świadom tego, że forma se jest przecież niepoprawna, ale wcale nikogo nie prowokuję, kiedy mówię. A to li są takie sytuacje życiowe, kiedy to se jest cudowne. Oto jestem z kimś bardzo bliskim, z żoną, z synem, z wnukiem. Dlaczego ja nie mogę czasem powiedzieć weź se to, a wezmę se coś. Proszę pani, na dwa miesiące przed wyborem Karola Wojtyły na papieża, tak się złożyło, że byłem zaproszony na jego wykład we Wrocławiu, do pap- na papieskim Fakultecie Teologicznym. To był wykład bardzo trudny, raczej Karol Wojtyła go odczytywał niż wygłaszał. I proszę pani, Głosi ten referat, głosi, głosi. W pewnym momencie tak tymi kartkami przewraca i mówi: pomieszałem se kartki. To co, o tym świadczy, że Karol Wojtyła nie umiał po polsku mówić, tak, że robił błędy, ależ nie. Mówił fenomenalnie po polsku, ale w pewnej sytuacji życiowej, kiedy wykład no, na pół minuty został przerwany, no użył świadomie polszczyzny bardzo, ale to bardzo familiarnej, potocznej, gdzie się mówi weź se, gdzie się mówi trzeba już iść. I ja to robię nieustannie, a na gwarę to nawet przechodzę w rozmowie z najbliższymi współpracownikami, czy nawet ze studentami, oczywiście nie na zajęciach. Ja bardzo lubię grę z językiem i grę ze słowem.